Witam serdecznie. Dzisiaj znajdujemy się w miejscowości Unieście. Pokażę Wam, gdzie zjeść, jak dojść na plażę. Zaczniemy sobie od ulicy Morskiej. Można powiedzieć, że zaczyna się tutaj takie stricte centrum. Na obiad polecam wybrać się do smażalni ryb Marina. Oczywiście, jeśli nie lubisz ryb, to możesz zjeść co innego. Jest szeroki wybór, ceny są przystępne, porcje naprawdę solidne, także pojesz sobie, uwierz mi, że nie zginiesz. Idziemy cały czas prosto w kierunku plaży. W oddali widzimy pomnik kotwicy jako upamiętnienie tych, którzy nie wrócili z morza. I do mariny możemy dojść na dwa sposoby. Właśnie idąc prosto na plażę i z poziomu plaży, albo po prostu tutaj skręcić w lewo. Materiał z przykładowego zestawu obiadowego wyślę jutro. Był to kotlet rybny, frytki lub ziemniaki, zestaw surówki za 37 zł. I teraz tak, możemy dojść tamtędy i możemy dojść tędy. Ale zerknijmy sobie na plażę, na tą kotwicę. Bardzo fajna miejscowość. Jak już mogliście zauważyć, wypuściłem parę filmików na temat paragonów grozy, co w ogóle tak naprawdę nie ma miejsca. Dobra, idziemy. W innych miejscowościach naprawdę solidny obiad możemy zjeść już, uwaga, od 19,99. Ostatnio w Chłopach jadłem, to jest jakieś, ja wiem, 7, może około 10 km stąd. Zestaw obiadowy za 25 zł. Pojadłem, wszystko ok. No i tak wygląda tutaj wejście na plażę. Zerknijmy sobie. Pogoda raz dopisuje, raz nie. Wiadomo, ale Bałtyk jest zawsze piękny. Żeby dojść do mariny, którą widzimy tam w oddali, no to wystarczy właśnie tą plażyczką się przejść. Tutaj jest ten obiekt. No a teraz pokażę, jak dojść po prostu normalną ulicą. Także wracamy się.
Wszystko ładnie zadbane. Także teraz sobie odbijemy w prawo. Rejsy statkiem. Mamy dużo różnych fajnych ofert. Nie tylko w marinie zjecie. Wiadomo, oczywiście jest wiele innych różnych fajnych punktów. Natomiast ja, podróżując wiele kilometrów na pieszo, mijam wiele miejscowości. No i po prostu idę tam, gdzie jest dobrze. No i w marinie jest dobrze. Jeśli chodzi o inne lokale gastronomiczne, to nie wiem, jak jest. Być może już jest gorzej. Natomiast tutaj jest ok. No i wiadomo, fajny przy okazji widoczek na nasze morze, bo to jest nad plażą. Także wszystko jest ok. Obok właśnie przystań morska. Możemy sobie popatrzeć na kutry rybackie i nie tylko. Także super. Idziemy troszkę dalej. Tutaj jest kolejne wejście. No i dobrze, za chwilkę właśnie skręcimy sobie w prawo i będziemy na miejscu. Już widzę ten obiekt. Bardzo dużo ludzi jest tam. No ale nie ma co się dziwić. Naprawdę, że tak powiem, fajnie karmią. <laughs> Za chwilkę pokażę Wam główne wejście. Także tutaj skręcamy w prawo. No i idziemy tak jak w kierunku plaży. Tutaj są jeszcze inne, jak możecie zauważyć, lokale. Natomiast ja nie będę się wypowiadał, ponieważ w innych nie jadłem. I za chwilkę będziemy na miejscu.
To może rybkę chcecie na kolację gdzieś?
Widzimy już, morze się ładnie wyłania.
Potem pojechaliśmy kawałek i było.
No i jesteśmy na miejscu. Tutaj są te kutry rybackie, ta przystań morska, o której wcześniej wspominałem. I tak to się prezentuje. Tutaj wchodzimy. Także tak to wszystko wygląda w skrócie. Warto tutaj zjeść, warto przyjechać. Naprawdę bardzo fajne miejsce. Trzymajcie się. Hej.